Dawać to, tutaj. Go, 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 go.
Ja to nie ogarniam, gdzie tu się jeździ, o co chodzi tutaj.
No uciekasz od starego, no.
Okej.
O kurde.
W rogu samym jest ten ten.
Ja,
Ja pierdzielę, no nie mogę, no.
Co ty robisz, łapa, no. Przyjacielu sympatyczny.
Już, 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 wziął.
Nie wiem, w ogóle śmieszne, że możesz sobie kupić pakiecik, jak dostajesz siedemset tych kluczy. <laughs>
Czekaj, co?
No zawsze tak było.
No.
Nie, no to wszyscy heaviki bierzemy i tyle.
Nie, bo małe D P M będzie na jeże.
I na, najlepiej właśnie dwa czołgi z D P M-kiem.
A?
Jak gwiazdki zbiłem.
D P M-kiem, dwa czołgi z D P M-kiem.
Dobra, ja tu nie jadę pierwszy. O, może na prawo.
Na prawo, bo on się respi na środku, nie?
To gdzie jedziemy? Tutaj? Jasne. Pogadane.
Tak,
No, on jest przed nami. W lewo, w lewo, w lewo.
A wy już koszmara gracie, czy co?
W lewo.
Tak.
To łapa.
No ale to, no, no łapa był pierwszy, widział, gdzie jest stary.
No, mogłem jechać albo w prawo, albo w lewo.
<laughs> Rysiek dostał sieczkę.
No nie, no przecież Miriam jest tutaj, to będziemy tam... To, to...
pięćset dziewięćdziesiąt kluczy trzeba. Gruzik przeliczył. To kurczę, bardzo dużo.
Dobra, i taranem, nie?
Siema, Gruz.
Ciekawe, ile to golda kosztuje.
Napisał ci dwadzieścia dziewięć
trzysta, trzysta złotych. No.
trzydzieści tysięcy golda? <laughs> X D.
Go.
To złotych to u niego w tym.
Go to, co? Go do góry.
Na wsi. Bo on w innej wsi mieszka.
Podjedźcie to dam grupowe. O, już się wyleczyliście, nieważne.
Bo ten per, perka macie, że wam się H P przy odnawia.
Jest taki P? A, nie.
No jak klikasz tab i po prawo masz różne...
No ja, no ja mam większy, nie, ja mam większy damage.
Co?
Jak tab klikniesz, to masz perki.
To jest losowe, czy...
Tak.
Tak, losowe.
Dobrze, Michał, króciutko z gruzem. Gruz to mitoman słyszałem, nie wiem, czy to prawda. Carlos? Co myślisz o gruzie?
Dawajcie w to.
Co ma powiedzieć?
Podjedźcie tam grupowe.
No ja też no.
No dobra, puszczam. I go w to.
Nie, nie, dzisiaj nie będę grał w
Ja nie siedzę już w community Twitcha.
No
Ja na Twitchu już nie przebywam, więc skąd ja mam wiedzieć?
Mhm.
Mitoman jest tylko jeden. Ze Słupska.
No ze Słupska jeszcze.
Ze Słupska jest jeden.
To jest ze Słupska?
O, wysysają ze mnie. J D, J D, J D. To jest Mitoman. Siema, Marty.
Jak ten kurwa zgoni, ty.
Dobra, ale...
Koszka można na punkt, co?
Dobra, już na punkt, już na punkt. Ta, ta, ta. Daj grupowe. Wiem, wiem, wiem.
Double, Trouble.
On-
Śmieszne, że ta mapa też jest ze Stalowego Łowcy, nie? Bardzo się starają, żeby coś nowego było.
O, o się zrobiły na mnie jeże!
Bez w punkt wiedźmy i tyle. Ty Jeżek.
Jeżek, Jeżek.
Już driftem.
No ale teraz ten jeszcze nic nie robi i tak wywalona.
A, zabiłem go, ale...
Może w nas wjechać.
Jadę, jadę.
Z drugiej strony, czy przeszkadza ci to, że to jest ze Stalowego Łowcy mapa?
Tak.
Nie.
No to po co miączysz?
To jest żałosne, że się nie starają.
O, nie, nie jedźcie za mną!
Nara.
To jest family friendly? Gadanie o czymś takim, myślisz?
To, to jest to twoje family friendly?
Tak.
Ciekawe.
Ach. Właśnie to. Ej, bo starego mam na plecach. Jak ich zabijemy, to go...
Tylko ja mam pięćset pingu?
Pingu?
No. To jest.
Nie.
Dobra, i uciekamy.
Uciekamy.
Chwilowe te.
Ej, ale nie, nie wiem, czy jest sens tutaj na close to...
Nie no, lewo jedziemy chyba, nie? Lewo.
No to, ale on i tak jest na naszych plecach.
No i co z tego?
No, nic, no nic, nic. Zmarkowałeś Draweca? Nice. Ja pierdzielę, ja nie potrafię trafić rama. Ej, Jeże, Jeże, ktoś z D P M-em.
No, ja O, w dupę.
Łapa ginie.
Nie ginę.
Ej, momenty.
Dobra, ginę.
No.
Bo z tymi jeżami to chodzi o to, żebyś ty je niszczył, a nie je przyjmował za kogoś innego.
no, Ja nie ten, no, mi nie skręca, mi nie skręca.
Bo nie
Auto, sa auto samo zmienia biegi, ale mi...
Dobra.
Go w dół, go w dół, tam, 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 tam.
Chodźcie, ja wam dam.
No i co łapa? I, i, i co z tego, że jest na naszych plecach?
No co z tego żyje, widzisz.
Gdzie tam do przodu?
Ja nie mogę, ja, ja celuję w te jeże i widzę Mentega, który jeździ jednak latę przyjmuje.
Ta, ta.
Za team, za team. Pozdro.
Hmm.
Narka łapa. Dało ci. I co tu tak blisko?
Ej, zapalający żyje.
No i
Ja nie żyję.
Nie, żyjesz. No, te, tego zapalającego.
Skoń, skończę, skończę.
No, git.
Nie żyję.
Ja mam turbo, się wje w tego.
A, bo to są zainfekowane.
Stary.
A, one strzelają pociskiem wampirycznym chyba.
Ale że ten wrak absorbuje obrażenia?
Dobra, i na punkt. Poczekaj momenty, bo się zrespią.
Ta, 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 ta.
Poczekaj na nich ten. Jak będą jeże. <laughs> No i
Nie, króliki, chill. Po prostu wjedźmy w to. Możemy sfarmić, żeby punkty mieć, co? Miriam. O, nieważne.
nie, tu się i tak dostaje tyle samo. Na nowy start.
Ale żebyś ty miał tych osobistych... Aha, tak? Resetuje?
Tak, tak, resetuje się.
A.
Dobra, i teraz musimy na prawo uciekać. Nie, lewo, lewo.
Nie lewo?
Lewo, no.
Na lewo.
Ten tutaj close.
On, on jest gdzieś tu.
Nie, on jest na lewo.
O, no on jest tu.
On, on na... O, co?
A, on jest, dobra, dobra, dobra. To, to przez most, przez most, przez most i w to, co?
Naprzód, naprzód.
Ta, ta, ta.
No, go, go.
Mówiłem, że w najlepszego celuję.
Kto heala użył?
Ja, bo ja
A.
<laughs>
Dobra, masz, użyję, bo masz loła.
dostałem drugą.
Jeże.
Łowcy, łowcy. Jest komunikat hunters, hunters.
A to łowca. No nie mogę wykręcić z tego.
Dawajcie tych łowców, czy nie?
Ta, jeszcze rozwalić.
Dobra. Ja bym po to jechał <clears throat> teraz.
O, pardon.
Stary jedzie. Dawajcie szybciutko. Party over each other.
Pound. Skończycie go? Skończycie.
No kurde.
Tego zainfekowanego trzeba.
Puść mnie tym wrakiem.
A to też się tłumią dźwięki, tak?
No ja nic nie słyszę na przykład, nie?
Okej, to ja słyszę. Ale to ja mysz, uszy myję. Eee.
Daję grupowe.
Ty kurwa jesteś ten? Goated? E, B?
Tu, w to chodźcie.
Ej, zdajesz sobie z tego sprawę, momenty, że się musimy jeszcze w arenę pograć?
Łapa nie dostał.
No tak, no i co?
Łapa, daj, daj grupowe, jak masz.
Ja mam wolne jutro, ja, ja do roboty nie idę, nie?
Nie mam, nie mam.
A z jakiego powodu?
Bo już się skończył mi tydzień kursów.
Okej.
A ty się powinieneś cieszyć, a nie... A z jakiego powodu?
Ty, ramuj go, ramuj go.
A piątkę ja mogę ramować, czy nie?
E, no Cerberem średnio.
A, wszystkich.
No.
Serwerem średnio, okej.
No Cerberem średnio.
A, Cerberem. No to nie, <laughs> lepiej nie.
Disco plecy. <laughs> E, musimy po to jechać.
Ale tam...
I potem w punkt.
No.
No może, może ten, może się uda, bo może jeże się zrespią.
A, no to chodźcie na punkt, no chodźcie.
Jeże albo króliki.
Oj, Michaś, to mam nadzieję, że wiesz, u kogo to zostawić.
A on tu jest, nie? Gdzieś.
Nie, nie ma, on jest tutaj gdzieś, tu.
O, coś się zrespiło na daleko.
Traka mi dali, no i jest dziedzinie. Po mnie jest, bo traka dostałem.
Żyjesz, nie płacz.
Naprawiłem cię.
A, nice.
O, siema Gabryś.
No, dostali. O, o kurwa, T cztery dziewięć, znaczy kurczę.
No kurczę, kurczę.
<laughs>
No widzisz? Wy, wymyka się, wymyka się.
Kurczę, ale my wszyscy będziemy teraz tacy fra family friendly.
Chodź tu disco, chodź tu
Framili? No
Family friendly.
disco.
disco!
Disco, disco, chodź tu!
Kurczę, przepraszam, bo ja tutaj chciałem go pocałować w czółko.
Zacząć ogarniać życie?
O, i z życiem to akurat ciężej.
Dobra.
No i tu G G.
No i tu już jest afera.
No, tu nie mamy szans.
Najpierw fala, potem do sześciu tysięcy, fala i on. Git, git.
Fala, sześć tysięcy, fala.
A bo teraz można chyba niego, bo nie ma fali. Do sześciu tysięcy.
Nie ma fali. Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
Hechełków, nie?
No he hechełki na te, na, tra, na trapery ładujcie. Ich koniec, nie, nie bicie, nie bicie. Teraz traper i zapalający w pierwszej kolejności. Nice.
Hadgehok.
Ej, jesz.
Uratowałem ci łapa życie. O, łapa!
Dziękuję.
Nie uratuję ci wszystkiego.
Ale ma tarczę, miał tarczę, no.
Ale tarczę mam.
Dobra, teraz...
Okej, to jedne, od jednego uratowałem.
Teraz ziutków.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden mob.
A, dobra. Jak dacie mu jedną pestkę, to będzie kolejna fala.
Dokończ.
Dajcie mu jedną... Dobra, je, je, jeszcze jedną, nie pamiętam ile dokładnie to było. Ty, to kiedy ona się odpala? A nie, przy trzech tysiącach chyba. Sorry. To do trzech tysięcy i potem fale, żeby nas nie, nie zabiły te gówna. Ej, Gabryś, łapa!
No, próbuję uciekać. Ale mam stuna.
No ja też mam.
Dobra, jest fala.
Jest.
Traper i zapalający w pierwszej kolejności.
Za nami są, nie?
Tak.
Ej, jest traper, ja mu dam. Paksa.
Jeże, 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 disco plecy i moment, disco, disco.
Dam ktoś?
Duży jeż jest, dostał.
Kurde.
Dobra, ja y, chciałem stankować.
Ja dostałem od jeża.
Pomóż ktoś z tym jeżem. Dobra, ogarnę sobie już.
Mamy to.
Z- Zapalający jest.
Ej, bo traper cały czas żyje, czemu go nie zabiliście?
No ja mu dałem na początku, ale no tu byli wszyscy.
A, no ale no to-
Jedna
Da.
Jest git, jest git, jest git, jest git.
Cerber, dobra. I teraz go stare.
Ej, taranuję.
O ku... A!
<laughs> Bo tu dwa są.
O, o, boli!
Kurczę.
A ten co dojazd dostał. A, ja też.
No teraz ich do zera już.
No, teraz do zera.
Zostaw mnie w spokoju.
Zostaw mnie.
Pozdro.
I co, to koniec?
Nie.
Nie, fale teraz.
Aha.
Nie.
Teraz będzie trzy fale będą i później znowu to samo.
Trap, trap, traper i zapalający cały czas.
Jezus.
Siema, Inven.
No, są.
Jest zapalający. Go zapalaka pierwszego. Nice. Ale zasuwa tym szturmowcem!
Szturmowiec.
Ja nie mogę, te, te lagi to mnie wyniszczają psychicznie.
Zapalającego, jak jest.
Traper?
Szturmowiec.
Traper jest na pewno.
Trapera?
Jest.
O, zatrzymał się.
Traper, traper.
O cholera.
Traper na hita. Daj mu ktoś. Nice.
Traper dyntka.
Szturmowiec. Uwaga.
Znaczy, kurcze pieczone, bo cholera to przekleństwo przecież.
A, dostałem, dostałem!
Zapalający, zapalający się zrespił. Halo, halo.
Kończy disco?
Tak, skończę.
Nie.
Ja się palę.
Ja go dobra. Do roboty?
Sklejka. Ej, bo sklejkę mam, zostawcie mnie.
Pomagam, pomagam ci, spokojnie. Nie będę cię zostawiał w takiej... Aha, i ty mnie zostawiasz?
<laughs> Jak tam
<laughs> Się
<laughs>
szarżował na niego człowieku.
obrócił.
Pierdziele, no.
Dobra, znowu to samo. Do sześć, siedem.
Six, seven?
Tak.
Seven, uuu, six, seven.
Six, seven, eight.
Ej, fala, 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 fala jest. Nie wiem co to. Zapalający.
Zapalający.
Dobra, nice. Da, dawajcie falę najpierw, dawajcie falę najpierw.
No zestrakował mnie, no przecież.
Cerber. Dobra, kończ ktoś i, i, i łoimy bossa do, do sześć siedem.
Przestań się skupiać tam jeden z drugim?
A!
Oni się mogą ode mnie od...
Dziękuję za follow, bracie. Pozdro.
Dobra, stop, stop, stop,
Mija.
Serdeczne pozdro dla ciebie.
stop, stop. Zapalający znowu.
O, na mnie, na mnie, na mnie się zrespili.
Jest zapalający i traper. Tra, traper i zapalający pierwszy.
Traka dostałem po mnie.
Nie jest po tobie. Jest okej, żyj.
Człowieku.
Zapalający i traper. Ja zapalającego doramuję.
Kończę. Nice.
Ja tego skończę.
Jeża.
Słyszę.
Jeże, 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 jeże.
Afera.
Łapa chyba ginie.
A.
Tak, jeże, trzy jeże na mnie.
Kolejny jeże. Zniszczony. Kolejny jeż. Daj mu disco. Nice.
Dobra, obicie.
Łapa się już nie zrespi, tak?
O nie.
Nie. Łapa się wywalił.
Afera.
No zaraz fala się aktywuje. Ej, oni się zbagowali?
No, jakoś, nie wiem, zblokowali się.
A to dobrze dla nas. Dobrze, dobrze. Dobra, fala.
Trapper.
Zapalający i traper.
No muszę self-heala użyć. O i wyje, wywalił za pięćset.
Jak chcesz, masz chwilę, masz chwilę.
Pięknie.
Zapalający.
Kurde, ile ich tu.
Jeże, jeże, uwaga.
Alfa jedzie.
O, ale dostałem od jeża.
O kurczę.
Traper.
Ej, jeże się zblokowały na swoim.
Ja tam dyntkę zaraz, człowieku.
O cię.
Okej, rozwalę ci je. No dobra.
Ja rozwaliłem. Traka mam.
Cerber.
Chwila.
Ja ci Gabryś dam w niego.
Chwila musiałem zużyć.
No dobicie.
Nieważne.
Oni we dwóch we mnie jadą. Ej, dobra, do, do, do końca teraz, do końca.
Dobra, już, już pompować, pompować, pompować. Ta, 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 ta. Dusimy teraz tych baranków i...
Oni, oni na mnie są.
No, git, git, git. No poka oko. O, dobra.
No i git.
Brawo, brawo, gratulacje, łapa. Masz medal.
Ile? Łapa dwadzieścia jeden tysięcy damage'a.
Ja wcale nie więcej. Miałem dwadzieścia trzy. Ale się nie wykasztaniłem jak on.
Rel.
O, ja mam w dupę to.
Tak.
<laughs>
Wiadomo. I chcecie mi powiedzieć, że to tyle jest łupania, żeby czołg zdobyć, który jest tragiczny?
No i git.